Wymieniamy filtr kabinowy. Szybka akcja. Raz. Dwa. Dwa. Teraz tu w środku trzeba też odkręcić. W schowku. Nie. Dobra. Może już pójdzie ręką. No, spróbujemy ręką. Niewygodnie jest tam strasznie. Ale to już wyszło. Praktycznie. Jeszcze troszkę. Jeden. Jeszcze jedna śrubka. I wyciągniemy cały schowek. I tam z dołu będzie filtr. Także chwila, moment, powinno nam to się udać. Części zamawiam z Autodoc. O, to jest to. Blaszka. Oczywiście od klimy jest wąż, ale nie mogę go. Okej. No to jest duży problem teraz już. Raz, ściągamy tutaj ten wężyk od klimy. Podświetlenie. To będzie dwa. Czemu nie mogę go złapać? Nie wiem właśnie. No nie. Coś nie działa. No. Ta włączka. Złączka cała. O, moment, moment. Jest. Wyciągamy całość. Najlepiej na bok. I filtr mamy na tych klapkach tu. W tym aucie akurat jeszcze nie otwierałem. Chyba nic. Ała! Skomplikowanego to nie powinno być. Dobra. Widzę, co jest 5. Ale nie bardzo.
Nie mogę. Jest raz. I tu jest drugi przesuw, ale nie chce się otworzyć. Czemu to to? Już się otworzyło. Ściągamy tą klapkę. Teraz wyciągamy filtr. No, nie chce nam wyjść. Jest. Filtr wyszedł w całości. Także jest ok. Tu mamy stary filterek. Damy zaraz nowy. O. Proszę. Wyciągamy go z tego plastiku, z tej obudowy. Wyciągnięty. No, dosyć był brudny. Zaraz zobaczymy nowy filtr. Już mam. Filtr nowy jest. Świeżutki, czyściutki. Ale o to w tym chodzi, żeby było zrobione dobrze. Tak. Zakładamy nasz filterek. Momencik. No, właź tu, panie. Moment. Czemu on nie chce wejść? Czy nie chce nam pasować w sumie? Raz. Dwa. Tu nie weszło dobrze. No, jest problem mały, moi drodzy. On jest ciut gdzieś nieforemny. Nie wiem czemu, ale tak jest.
Ok. Przepraszam, że przedłużam, ale no tak to wygląda, nie? Nie, nie chcę wejść. Ten jest oryginalny, jest dużo lepszy na wymiar. Ale my sobie z tym poradzimy. Jedna strona weszła, jeszcze druga strona. No musimy to założyć dobrze, bo jak tego nie założymy dobrze, to nie będzie poprawnie nam to działać. Także już prawie mam. Nie jest to super jakoś szybko, bo czasami się nie da niektórych rzeczy przeskoczyć. O, jest, wszedł, dobra. Skoro nam już ten filtr wszedł do środka, musimy go dobrze usadowić. I zakładamy. Wchodzi nam do środeczka. W sumie nie chcę wejść, ale jakoś nie wiem o co. Dobra. Nowy filtr w środku. No i co? Wystarczy skręcić tak całą resztę, założyć tą klapkę i po robocie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszonka.